Mam do Ciebie takie małe pytanie związane z Adwentem. Czy zastanawiałeś lub zastanawiałaś się kiedyś, dlaczego Jezus nie narodził się w żadnej świątyni? Król królów i Pan panów nie przyszedł na świat w żadnym pałacu. Jezus narodził się w Betlejem Judzkim, w żłobie, zaledwie kilka kilometrów od świątyni jerozolimskiej. Dlaczego? Otóż klucze do świątyni jerozolimskiej miał tylko arcykapłan. A Jezus nie chciał i nie chce być dostępny tylko dla wybranych, tylko dla elity, tylko dla arcykapłanów. Jezus chce być blisko Ciebie i mnie. Jezus chce z Tobą dzielić Twoje radości, ale także Twoje smutki, Twoje strapienia, Twoje choroby, Twoje cierpienia. On przyszedł na ten świat, by być blisko Ciebie. Jeżeli chcesz pozwolić, by narodził się w Twoim sercu, nie tylko w te święta, to zapraszam Cię na wyjątkowe, adwentowe rekolekcje taneczne pod nazwą SŁOWO WCIELONE. 20-22 grudnia. Szaleństwo totalne. 2 dni przed Wigilią. Popowo koło Warszawy. Zapisy i szczegóły na stronie www.worshipstyle.pl. Do zobaczenia.